Rok 1919 jest kolejnym, w którym święcimy odrodzenie państwa polskiego i odrodzenie złotego.
Narodowy Bank Polski wyemitował monetę z okazji stulecia flagi państwowej. Symbolizuje orła białego, który jest w herbie Polski od 8 wieków. Na awersie monety jest flaga, która przechodzi w rewers. Jest ona na tle postaci ludzi, którzy symbolizują polskie społeczeństwo.
Dzisiaj po uroczystościach, które mieliśmy tutaj okazję uczestniczyć podczas święta Wniebowstąpienia i święta Wojska Polskiego, cieszymy się, że Narodowy Bank Polski jest właśnie w takich chwilach, podczas takich uroczystości z nami wśród społeczeństwa. Niech tak będzie dalej.
Dzisiaj też mamy złotego i warto go, tak jak złota, czyli tego, co dla ludzi najcenniejsze, bronić, bo jest wyrazem naszej państwowości. My mamy wpływ i mamy bardzo długą tradycję korzystania z tejże waluty.